No nie jest źle, nie jest też dobrze. Wzięliśmy, ubraliśmy na, na koła miękką mieszankę i to był zła, zła decyzja. Jeszcze panowie z, z Michelina też tak doradzili, więc no, skupiliśmy się na tym właśnie, żeby pojechać tą miękką mieszanką. No i znacznie po prostu stra- postracali, straciliśmy dużo czasu na, na wszystkich szerokich, szybkich partiach. Po, po auto się po prostu no, nie odpychało, tylko zostawało w tym zakręcie. Tak samo było na wszystkich asfaltowych łącznikach, ślizgaliśmy się jak po lodzie, a, a odcinek Mikołajki Max i tutaj ten kawałek prostej to, to jest wyzwanie i bardzo duże niebezpieczeństwo, więc dobrze, że to przejechaliśmy. No ale tyle, no teraz tro-, troszeczkę pozmieniamy, zmienimy te opony na właściwe. No i mam nadzieję, że będzie lepiej, że gdzieś nam się dobrze jechało.